Kamila z Rolnik szuka żony znów komentuje działania swoich kandydatów w sieci. Internauci nie kryją zdziwienia, a rolniczka odpowiada. Kamila z Rolnik szuka żony nie przestaje zaskakiwać i znów skomentowała nowe zdjęcie swojego kandydata z programu. Adam pochwalił się spotkaniem z Jankiem, a rolniczka opisuje ich w żartobliwy sposób i zaprasza do siebie. To zachowanie Kamili mocno zaskoczyło internautów, którzy piszą wprost, że miała już swoją szansę. Kamila z Rolnik szuka żony komentuje spotkanie Adama i Janka. Kandydaci Kamili z Rolnik szuka żony nie ukrywają, że utrzymują ze sobą kontakt i po programie nadal zamierzają kontynuować tę przyjaźń, która zaczęła się w gospodarstwie rolniczki. Z kolei Kamila przyznała, że tylko z Adamem ma kontakt i po tym, jak wyjaśnili sobie wszystko, dogadują się lepiej niż w programie. Janek nie ukrywa, że z Kamilą nie ma kontaktu i wymownie napisał: podziękowaliśmy sobie, a Tomasz zdradził, że po programie zaprosił rolniczkę na kawę, ale po kilku wiadomościach kontakt się urwał. Co ciekawe, Kamila mimo że nie nawiązała relacji z żadnym z kandydatów, to chętnie komentuje ich wpisy, które publikują w mediach społecznościowych. Pod wspólnym zdjęciem Adama i Janka napisała: śmieszki twarz ze łzami radości. Janek szybko odpowiedział i napisał: zapraszamy do nas twarz przesyłająca całusa z zamkniętymi oczami. Z kolei Kamila dodała: my znacie mój adres, więc zapraszam. Żartobliwa wymiana zdań między uczestnikami zainteresowała internautów, którzy są zaskoczeni, że Kamila tak chętnie komentuje wpisy swoich kandydatów, skoro nie stworzyła relacji z żadnym z nich. Małpka Kamila. Bo ty już chyba miałaś swoją szansę. Takich fajnych chłopaków miała, każdy z nich świetny i nie umiała wybrać. O nie panowie, przebierajcie w dziewczynach, teraz jest wasz czas. Napięty biceps, świetni jesteście, powodzenia. Ogień. Kamila z Rolnik szuka żony po raz kolejny zdecydowała się zareagować na krytykę wobec swojej osoby, z jaką musi się mierzyć w sieci i odpowiedziała. A pani w każdym fajnym mężczyźnie zakochuje się od razu.
Co ciekawe, Janek w pewien sposób potwierdził, że Adam spotyka się z Teresą. Kiedy kandydat Kamila zapowiedział swojego gościa, nagle pojawił się uśmiechnięty Janek i powiedział wprost. Niestety to nie jest Tereska, jest Janeczek, zażartował na nagraniu Janek.